Posnet Server oprócz wydruku paragonów czy faktur umożliwia drukowanie szeregu niestandardowych, niefiskalnych formatek. Jedną z nich jest numer zamówienia. Formatka jest wykorzystywana zarówno w gastronomii, myjniach samochodowych oraz wszędzie tam, gdzie klientowi należy wydrukować czytelny numer jego zamówienia pod paragonem lub fakturą. Aby przetestować wydruk numeru zamówienia, najwygodniej użyć edytora Swagger. W tym celu wpisujemy w przeglądarce nazwę serwera i port, na którym uruchomiony jest Posnet Server. Proces instalacji i uruchomienia przedstawiony jest w innym tutorialu. Zakładając, że Posnet Server uruchomiony jest na lokalnym komputerze, wpisujemy w oknie przeglądarki localhost trzy tysiące pięćdziesiąt. Następnie klikamy link Open in Editor. Otworzy się edytor Swagger, w którym należy przejść do metody Forms, Order Confirmation. W parametrach requestu, poza numerem zamówienia do wydrukowania, możemy ustawić rodzaj czcionki, sposób wyrównania tekstu czy dodatkowe linie pod wydrukiem. Klikając Execute, rozpoczynamy wydruk formatki na drukarce. W prawej części okna możemy obserwować wydruk, jaki następuje na drukarce fiskalnej. Do dyspozycji mamy wiele różnych czcionek. Drukowany numer zamówienia może mieć dowolną postać. Poza prostymi liniami może być trójwymiarowy, może być zbudowany z dwukropków i średników, jak również może być misiem. Zachęcamy do zapoznania się z pozostałymi tutorialami oraz możliwościami aplikacji Posnet Server.